Witajcie najdrożsi, zapewne stęskniliście się za mną niemiłosiernie, ja za wami z pewnością tak, no bo w końcu prawie miesiąc przerwy bez ścigania, bez tematu Formuły 1. A cóż to przy tym okrągłym stoliku może być, przynajmniej na ten moment, jak nie Formuła 1. No to co, lecimy z tematem. Mamy Grand Prix Azerbejdżanu już w ten weekend i to Grand Prix Azerbejdżanu zapowiada się jak zawsze ciekawie. News przed FIA, zmiany w regulaminie dotyczą przede wszystkim dodatkowych jednostek napędowych z racji dość szybkiego zużycia i też aż 23 Grand Prix w tym sezonie i jeszcze 6 weekendów ze sprintem. Będziemy mieli jednak większą ilość silników możliwych przez kierowców do użycia. Zwróćcie uwagę, że kilku kierowców już zdążyło pożegnać się z pierwszą jednostką napędową, także na pewno będzie to na rękę chyba wszystkim. Ważne jest też to, że te jednostki nie będą wchodzić w limit budżetowy, znaczy nie będzie się ich zaliczać do kosztów zespołów, więc no po prostu jest szansa, że mniej trochę kar zobaczymy i przesunięć karnych za zużywanie dodatkowych silników. Kolejna rzecz to pytanie, jak zawsze, czy Mercedes już teraz? Toto Wolff się odgrażał, że dopiero na Imolę, ale plotki krążą w parku maszyn, że Mercedes już teraz na Grand Prix w Baku będzie w stanie przygotować update swojego bolidu i to znaczący. Również odgraża się Aston Martin, że będzie jeszcze szybszy, mają sporo poprawek do wprowadzenia. Ciekawie to bardzo się przedstawia. No i pytanie również, jak Ferrari po tym, nie wiem jak to nawet nazwać, tragikomicznym finiszu poprzedniego Grand Prix, gdzie jeszcze starali się przedstawić przed sądem dowody na to, że Sainz nie powinien dostać kary, która ewidentnie była zasłużona po lamencie Sainza. No trochę mi się aż wstyd zrobiło, że tak znamienity zespół tak nisko upada, no ale to już Wam pozostawiam ocenę tego zdarzenia. A teraz przechodzimy do aktualności najaktualniejszych, czyli przygotowania do weekendu w Azerbejdżanie, a weekend to nietypowy, dlatego że ze sprintem, a sprint w zupełnie nowym formacie. Na czym polega nowość? Ano na tym, że sobota będzie w całości zarezerwowana dla sprintu. Będziemy mieli no, coś a la kwalifikacje właśnie stricte do sprintu, które nie będą wpływać, ani sprint również nie będzie wpływać na kolejność startową w niedzielnym wyścigu, czyli to jest tak jakby dodatkowy dzień, niezależny dzień wyścigowy od tego, co będziemy mieli w piątek i co będziemy mieli w niedzielę. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Kierowcy trochę narzekają, bo tych sprintów w tym roku w ogóle ma być 6, no ale bardzo mnie ciekawi, jak to będzie wyglądać. Czy się będą oszczędzać, czy jednak zobaczymy walkę na torze. A dodam, że tor, zresztą o tym będę mówił jeszcze za chwilę, na pewno zachęca do rywalizacji.
Skoro jesteśmy przy torze, to pierwsze Grand Prix na tym torze gościło w 2016 roku. Tor to de facto to nigdy nie został zbudowany, bo jest to, albo razem z miastem, bo jest to tor uliczny, kolejny tor uliczny, ale jego bardzo, bardzo charakterystyczną cechą jest olbrzymia, długa, prosta startowa. Jest to prosta, na której mamy nieoficjalny rekord w prędkości Formule 1, rekord Valtteriego Bottasa, który wynosi, o ile dobrze pamiętam, 378 km na godzinę. Także tor na pewno będzie zachęcał do manewrów wyprzedzania. Wielokrotnie na tym obiekcie kierowcy rozpędzają się właśnie do prędkości co najmniej 350 km na godzinę. Zobaczymy, jak będzie w ten weekend, jakie prędkości zostaną zarejestrowane na speed trapie. Dobra. Do tej pory mieliśmy sześciokrotnie wyścigi tutaj, jeżeli chodzi o Grand Prix na torze w Baku. Pierwszy raz to w ogóle był wyścig Grand Prix Europy jeszcze, to nie był wyścig stricte Grand Prix Azerbejdżanu. Stąd ze statystykami mam troszkę problem, bo jeżeli uwzględnimy ten pierwszy wyścig na torze i będziemy się trzymać wyników, które zawodnicy osiągali właśnie na tym obiekcie, no to mamy trochę innych rekordzistów, a jeżeli będziemy się trzymać tylko Grand Prix Azerbejdżanu, to troszkę się to nam wszystko zmienia. W każdym razie to wszystko zaznaczę i każdy sobie wybierze, co chce z tych informacji. Jeżeli chodzi o rekordzistów pod kątem zwycięstw, to każdy wyścig miał innego zwycięzcę, więc mogę wymienić wszystkich. Mamy Rosberga, Ricciardo, tak, Daniel, Hamiltona, Bottasa, Pereza i Verstappena. Najbliżej podwójnego zwycięstwa, znaczy rekordu na tym torze był Verstappen w 2021 roku na 5 okrążeń przed końcem, jeżeli dobrze pamiętam, wyścig niestety zakończył. Tam był problem jakiś, chyba pękła opona, także w dość fatalnych skutkach, <laughs> ale równolegle Hamilton, który zaraz po nim mógł ten wyścig wygrać, <laughs> tak się podekscytował tym, że Verstappen odpadł, że no cóż, przestrzelił zakręt i stracił szansę na zwycięstwo. Jeżeli chodzi o zespoły, które tu wygrywały, to Mercedes 2 plus 1, no bo plus 1 to jest to pierwsze Grand Prix Europy, Red Bull 3 razy. Pole position, tutaj mamy lidera Charlesa Leclerca, dwa ostatnie wyścigi to jego P1 w kwalifikacjach. Natomiast zespołowo znowu Mercedes 2 plus 1, analogiczna sytuacja z pierwszym Grand Prix, a zespoły pole position to Ferrari 3, już niekwestionowanie właśnie w Grand Prix Azerbejdżanu. Jeszcze statystyki techniczne. Mówiłem, tor uliczny 6 km niemal co do metra, długość okrążenia 51 kółek, kierowcy mają do pokonania łącznie 306 km z niewielkim okładem. Mamy 20 zakrętów, przy czym ostatnie dwa tak naprawdę są tak delikatne, że to jest ten wyjazd na wspominaną już prostą startową. Dwie strefy DRS, I rekordy. 1:43.009 to jest czas Leclerca z 2019 roku. Dla porównania w zeszłym roku okrążenie ponad 2 sekundy wolniejsze, więc widać, że bolidy troszkę zwolniły. Jeżeli chodzi o rekord pole position, to dzierży go Valtteri Bottas, o którym już wcześniej mówiłem. W 2019 roku 1:40 495 tysięcznych. I moja ulubiona statystyka ostatnio, safety car, słuchajcie, mam tu taki fajne działanie zapisane, 3 plus 2 plus 2 plus 1 w 6 wyścigach na tym torze i aż 2 razy czerwona flaga, więc statystyki przemawiają bardzo za tym, że zobaczymy i tym razem samochód bezpieczeństwa. Mam nadzieję oczywiście, że będzie to raczej, jeżeli już, to bez jakichś poważnych wypadków. A jeszcze kilka zdań o tym obiekcie, bo to naprawdę ciekawy, ciekawy tor. Natomiast chciałem zwrócić Wam uwagę właśnie jeszcze na tę sekwencję końcową zakrętów. Tam mamy od 16 zakrętu, wcześniej mówiłem, że dwa ostatnie, ale sobie przeczytałem teraz jeszcze i upewniłem się. Tam za 16 zakrętem już można powiedzieć, że zaczyna się prosta startowa. 18, 19 to jest właśnie szybka SK i potem gaz w podłodze przez 20, przez całą prostą startową aż do zakrętu numer 1. Prosta ma długość 2,2 km, jest to na pewno najdłuższa prosta startowa, jeżeli chodzi o tory uliczne. Zresztą tak był ten tor projektowany jako najszybszy tor uliczny dla Formuły 1. Natomiast zastanawiam się, czy nie jest to w ogóle najdłuższa prosta w całej Formule 1 z wszystkich aktualnych obiektów. No na pewno musiałbym jeszcze sprawdzić, jaką długość ma Spa-Francorchamps belgijskie, ale ten może z nim wstawać w szranki. Dlatego jest to jeden z moich ulubionych obiektów. Bardzo istotna różnica też w stosunku do poprzedniego Grand Prix jest taka, że w Australii mieliśmy, nie wiem czy pamiętacie, ale sporo pułapek żwirowych, które no może i powodowały, że kierowcy nie mogli się z nich wydostać, co po niektórzy zapewne pamiętacie, ale z drugiej strony dodawało to margines bezpieczeństwa taki, że raczej obywało się bez poważnych wypadków. Tutaj jest tego jak na lekarstwo. Mamy tak ciasne sekcje, na których szerokość toru nie przekracza 7 metrów. 7 metrów, żebyście mieli świadomość, to są dwa pasy na zwykłej drodze, więc naprawdę bardzo, bardzo ciasno, a przy szerokości bolidów znacznie większej niż standardowy samochód, oj, będzie się działo, zresztą stąd te samochody bezpieczeństwa tyle razy się pojawiały. No więc ja oczywiście nie mogę się już doczekać weekendu. W piątek pierwsza sesja treningowa i tak naprawdę jedyna o 11:30, o 15:00 kwalifikacje. Sobota to jest takie coś, co mówiłem, nowość, sprint shootout, czyli kwalifikacje do sprintu, potem sprint, a niedziela 13 No to kwintesencja tutaj naszego weekendu, czyli właśnie już sam wyścig. No to co? Widzimy się już w najbliższy weekend w Baku, to znaczy ja będę w Krakowie, ale może ktoś się tam wybiera. I trzymamy kciuki za zaciętą rywalizację i mnóstwo emocji. Do zobaczenia już wkrótce. Cześć!